Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was w ten piękny dzień. U mnie, u mnie raczej piękny nie jest. Jest! Moja Zara! Nie pokazuję tej strony, bo tutaj jest nasz adres. Niestety nie mam czasu jej rozpakować, bo jest dwie minuty po ósmej i ja się spóźnię do szkoły. Jezu, wszystko mi dzisiaj przerywa. Próbuję dla was nagrywać i pierwszym razem kot poszedł do kuwety, a teraz kurde delivery man. Jestem ciekawa, co teraz będzie. Um, jak mówiłam, u mnie są chmury, niestety piękny dzień nie jest. I mam tylko cztery lekcje. Mam home economics, geografię, właśnie chyba miałam zadanie domowe z geografii, którego nie zrobiłam. Ajajaj, dobra, ściągnę od jakiejś koleżanki. <laughs> Później mam S P H E, tam się uczymy o mental health i takich rzeczy. I później mam irlandzki. Mój kochany język, kocham go. E, sfailuję mój junior cert <laughs> w irlandzkim. Um, no i tak, i dzisiaj jeszcze po szkole idę do chłopaka, tylko że krępuję się troszeczkę, bo jego mama tam będzie. Już spotkałam jego mamę, co nie? Tylko że biorę aparat, bo bym chciała tam trochę ponagrywać. I krępuję się, bo ja nie wiem, czy ona wie, że ja nagrywam na YouTubie. Więc jak ona nie wie i kurde przyjdzie z aparatem, to będzie takie what the fuck? The fuck? Więc no, trochę się boję, ale dobra, zobaczymy. Po prostu go pewnie schowam. Jakbyście się zastanawiali, co to jest, co to za fryzura, to jest taki overnight blowout i to mi daje loki bardziej niż blowout, jak ja chcę blowout, ale ładnie to wygląda. Koleżanki mi, koleżanki mi wysłała taki film i właśnie ta kobieta to tam robiła i to był jakiś dziesięciominutowy film i ona tak to skomplikowała, więc nie wiem, czy nie, nie nagram dla was e, lepszej wersji na mojej rolce, bo serio, efekt jest fajny i jest, jest lepszy, jak włosy są suche, a nie mokre, bo ja to wczoraj, nie wczoraj, Dwa dni temu spróbowałam z mokrymi włosami, no i wyszły, wyszedł mi troszeczkę pudel i w pierwszy dzień wypróbowałam z e, suchymi włosami i to mi wyszło pięknie. E, przedwczoraj myłam włosy, więc to są moje day two włosy i myślę, że wtedy blowout wygląda najlepiej. Też chcę, żebyście wszyscy wiedzieli, że ja teraz jestem tą dziewczyną od S P F-u. Kochani, ubierajcie swój S P F, to tamto, to tamto, to jest dobre dla was. Ale nie, serio, bo strasznie mi się podoba, po prostu ładnie to wygląda na mojej skórze i makijaż wtedy tak ładnie się wklepuje. I właśnie trik jest, jak nie chcecie, żeby wychodziły z tego jakieś takie kępki S P F-u, wiecie, jak to się tak roluje na skórze, no to ja właśnie zamiast to wcierać agresywnie, to bardzo delikatnie to wcieram i później wklepuję tak w skórę. I to fajnie się wchłania i w ogóle lepszy jest efekt. Teraz używam swój Putty Primer. Szczerze nie nakładam go codziennie, bo czasem mi się po prostu nie chce, bo on też jest taki, że jest troszeczkę tłusty na skórze. Oczywiście wchłania się, ale no czasem po prostu nie chcę mieć tłustej skóry na rano, bo to jest niekomfortowe, więc czasem po prostu nie nakładam albo nakładam bardzo mało i to mieszam z czymś innym, na przykład właśnie z moim Morning Cappuccino kremem energetyzującym. Właśnie powinnam nagrać dla Was film o moim skincare, bo bardzo dużo się z Was pyta, więc czekajcie na to. Ja w tym tygodniu byłam strasznie zajęta, mało wrzucałam na Insta Stories, w ogóle totalnie wypadłam z tego, ale nie, bo egzaminy są za trzy tygodnie i ja się uczę, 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 później tamto robię, to robię. Normalnie masakra. Ten week był crazy i weekend też będzie trochę crazy, bo w sobotę mam wyjście i muszę chyba wcześniej wstać do niego i w niedzielę też mam wyjście. Więc nie mogę się doczekać. I ja z moimi koleżankami jeszcze planujemy szesnastego czerwca, bo mi się kończą egzaminy czternastego, a jakiejś innej koleżance się właśnie kończą szesnastego, ale to rano. Więc ogarnęłyśmy, że pójdziemy na kawę, pojedziemy razem do City Centera, pojedziemy na kawę, kupimy sobie kawę, to tamto, pogadamy, plotki i później pójdziemy, zarezerwujemy jakiś stolik w jakiejś restauracji i pójdziemy i coś zjemy. Tylko że też e, kilka z moich koleżanek się pokłóciło. Więc nie wiem, czy teraz one idą, czy to wypali, czy to nie wypali, ale ja to mam wszystko organizować, bo to był mój pomysł, co nie? Więc no, mam nadzieję, że wszystko nie spadnie na mnie, bo też kilka koleżanek powiedziały, żeby mi pomogło, bo ja wszystkiego tego nie ogarnę. Halo, kim wy myślicie, że ja jestem? I to nie będzie takie coś, że wychodzimy i będzie tylko z trzy osoby. Nie! Tam będzie z trzynaście. Wszystkie koleżanki, wszystkie. Prawie wszystkie w naszym roku. Bo my się kolegujemy z większą partią dziewczyn w szkole, a reszta to są takie trochę no niemiłe, więc się z nimi nie kolegujemy, one się po prostu kolegują razem, więc my jesteśmy taki main girl group, więc będziemy to organizować. Mam nadzieję, że to serio wypali, bo wiecie, jak robicie plany z koleżankami, a później to zostaje na przykład w group czacie i nigdy na serio nie wychodzicie, to jestem ja i moje koleżanki. I to ma się dzisiaj zmienić, bo jak nie, to będę bardzo smutna, już nigdzie, już nigdzie nie wychodzę. Też wielu z Was się mnie pyta, żebym nagrała filmik w szkole. Jak ja tam w szkole jakieś lekcje robię albo coś takiego. Ale właśnie problem jest w tym, że u mnie w szkole nie można mieć telefonów, nie można nagrywać nic. Ja kiedyś zabrałam, chyba to było w pierwszym roku, zabrałam aparat, żeby nagrać na wycieczce szkolnej i mi powiedzieli, że jak nie przestanę nagrywać, to mi zabiorą aparat. Więc nie nagrywam od tamtego czasu. Oczywiście ja się zapytałam nauczyciela, czy mogę nagrywać, a on mi powiedział, że mogę, a później okazało się, że nie mogę, co nie? Ostatnio jak miałam właśnie wycieczkę do tego więzienia, to nie mogłam w środku nagrywać, ale pan powiedział, że jak dyrektor się nie dowie, że nagrywam, to będzie okej. Więc nie zabrałam aparatu do środka, ale nagrywałam, jak tam z koleżankami byliśmy w kafejce. I właśnie to wyjście, o którym wam przed chwilą mówiłam, e, właśnie było inspirowane tym wyjściem, które było na tą kawę, jak pojechaliśmy do Peterborough. Bo serio było fajnie i to, nam to się bardzo podobało, więc chcemy to powtórzyć. Szczerze, makijaż mi wychodzi troszeczkę do dupy. Nie chciałam się dzisiaj malować do szkoły. Jestem taka zmęczona normalnie. Poszłam spać o normalnej godzinie i się obudziłam normalnie. Obudziłam się wcześniej, bo normalnie wychodzę z łóżka szósta czterdzieści, czterdzieści pięć, a dzisiaj wyszłam szósta dziesięć. Więc dla mnie to jest mega wcześnie. No i no nie wiem, jestem taka... Wstałam na lewej nóżce i później też jak idę do chłopaka, to ja zmienię ten makijaż i się jakoś inaczej wymaluję, żeby oczywiście ładnie wyglądać dla jego mamy. Bo po szkole mojej school air, po prostu szkolne powietrze psuje mój makijaż i wyglądam jak rozświetlacz zawsze wszystko uratuje. I koleżanki się mnie cały czas pytały, jaki ja rozświetlacz używam, bo moja skóra się normalnie mieni od niego, promieniuje. E, niestety to nie jest moja naturalna skóra, bo moja naturalna skóra jest trochę taka dull, bez koloru, taka po prostu. Ale ten rozświetlacz ratuje wszystko. To jest Amrezy Anastasia Beverly Hills. Ukradłam to od cioci Jagi, ale niestety oni już tego nie sprzedają, bo sprawdziłam. I kurde, jestem mega smutna, bo to jest zajebisty rozświetlacz. To jest jeden z najlepszych rozświetlaczy, który używałam, a uwierzcie mi, używałam dużo.